No ja z okazji wypowiedzi tego księdza chciałbym po prostu przeczytać, co Biblia na temat modlitwy za prezydentów miast ma do powiedzenia. W pierwszym liście do Tymoteusza w rozdziale drugim czytamy tak. <clears throat> Polecam więc przede wszystkim, by prośby, modlitwy, wspólne błagania, dziękczynienia odprawiane były za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich sprawujących władzę, abyśmy mogli prowadzić życie ciche i spokojne z całą pobożnością i godnością. Jest to bowiem dobre i miłe w oczach Zbawiciela naszego Boga, który pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. I bardzo znany fragment, ale myślę, warto go tutaj przytoczyć. Jezus w kazaniu na górze mówi: miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Być może, tak jak moim zdaniem jest to całkiem typowe w Kościele katolickim, ten ksiądz wie lepiej od Boga, wie lepiej od Jezusa, co należy czynić. Biblia, Jezus, Paweł Apostoł mówi, należy się modlić za sprawujących władzę, należy się modlić nawet za tych, których nie lubimy. Ksiądz uważa inaczej. Kogo słuchasz? Czy tego księdza, czy Boga, nawet jeżeli jesteś chrześcijaninem? I na podsumowanie tego wątku przyszedł mi jeszcze jeden cytat na myśl. Jezus w tym samym kazaniu na górze mówi tak. Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. I ja, i Leszek mieliśmy taki moment w życiu, że stwierdziliśmy, że jeśli chodzi o papieży, biskupów, księży, to stwierdziliśmy, tym panom już w moim, w naszym życiu dziękujemy. I to był i w Leszka życiu, i w moim. To była jedna z najlepszych decyzji. Serdecznie wszystkich zachęcam.